Marzysz o wannie spa, ale przeraża Cię kwestia dostawy, montażu czy późniejszych serwisów? Zobacz, jak to u nas wygląda. Wanna na miejsce przyjeżdża samochodem z windą. Wcześniej oczywiście umawiamy się na konkretny dzień i konkretną godzinę i razem z wanną przyjeżdżają nasi profesjonalni monterzy, którzy ściągają ją z samochodu, ustawiają na miejscu docelowym i zajmują się jej dalszym podłączeniem. Po podpięciu zasilania elektrycznego sprawdzamy wszystkie systemy na sucho i bierzemy się za napełnianie wanny spa wodą. Po napełnieniu musimy sprawdzić dokładnie, czy wszystko działa i zaczynamy szkolenie użytkowników z obsługi. Pokazujemy, jak działają wszystkie systemy, co trzeba do tej wanny dodawać, żeby woda była krystalicznie czysta i w skrócie, jak z niej dobrze korzystać. Przekazujemy komplet chemii do uzdatniania wody oraz drobne upominki, żeby z wanny korzystało się przyjemnie.